Siemanko wszystkim, ja jestem Mróweczka. Dzisiaj Mróweczka przyjechał do gospodarstwa agroturystycznego Nadzieja 32. Wbijcie sobie w Google. Tutaj znajdują się alpaki, ale i nie tylko, także zapraszam na fajny filmik. Dzisiaj Mróweczka, taki spontaniczny wypad. <laughs> I widzimy się za chwileczkę. Pozdrawiam serdecznie. Właśnie się dowiedziałem, alpaki nie łączą się w pary, ale są takimi zwierzętami stadnymi. Pochodzą ogólnie z Peru i Chile.
Tak.
No, przeważnie jedzą siano. Podstawa to jest siano właśnie, wysłodki. No, uwielbiają marchewkę. <laughs> Także tak, ja dzisiaj przyjechałem sobie pospacerować z alpakami. Bardzo mogę zachęcić Was, odwiedźcie to miejsce, bo naprawdę warto. Dla mnie są takie słodziaczki i bardzo takie spokojne.
Jak coś, to jest specjalna pasza dla alpak.
<clears throat> Teraz alpaczka jadła specjalną paszę dla alpak z witaminami. Już się przekonał do mnie, także już możemy sobie spacerować. Tak? Malutki. Daj buziaczka, daj buziaczka, daj buziaczka, daj.
Ciąża alpak trwa 11,5 miesiąca i przeważnie jest jeden mały tylko. Rzadko się zdarza, żeby były dwa. A tak ogólnie polecam jeszcze raz tutaj zajrzeć. Zobaczcie, jakie piękne alpaczki. W gospodarstwie agroturystycznym nie tylko znajdują się alpaki, także jeszcze Wam pokażę dzisiaj kangury, strusia, kucyki. Także zostańcie z filmikiem do końca. Teraz Wam pokażę strusia. Strusia Wam pokażę. Może nie, bo uciekł. <laughs> Nie ma strusia. Był? O, jest struś, pojawił się, zobaczcie. Jak wspomniałem, to nie tylko alpaki tutaj są. Zobaczcie, jest piękny kangur. Piękny kangurek. Chodźcie. Ale to za chwileczkę do niego się udam. A na razie pokażę Wam kucyki.
Jak w kółeczko biega ten co ujeżdżony.
Zobaczcie.
Raczej pogłaskać się nie da. Jestem teraz u kangurków. Chodźcie, pokażę wam ich miseczki. Tutaj macie woda. Tu mają takie legowisko. A do tego lubią gałązki drzew owocowych. Słonecznik. Ogólnie przyjazne zwierzątka. Ten jeden to podszedł do mnie, ale ten biały niekoniecznie. Także tak to wygląda tutaj w Nadziei. Dzisiaj wybrałem się na takim spontanie. O, zobaczcie, jak słodko. Słodziutkie zwierzątka. Nieprawdopodobne <laughs> zwierzątka, kangurki. Jeszcze nie widziałem na żywo. Słodkie. Na dzisiaj to koniec. Uciekam już do domu. Dzisiaj takie atrakcje Mróweczka Wam zapewnił. Mam nadzieję, że Wam się spodobały. Napiszcie komentarz. Zostawcie łapkę dla zasięgu. Zasubskrybujcie mój kanał. No i oczywiście jeszcze Wam pokażę tutaj alpaczki. Chodzą sobie. No i widzimy się za tydzień, tak? Nie wiem, co mi przyjdzie do głowy, co wam wrzucę jeszcze, ale obserwujcie kanał. Ja z Wami się żegnam. Trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam.